Witajcie. Na pierwszy rzut oka jest to B M W X trzy, ale niech Was to nie zmyli, bo spostrzegawczy na pewno zauważyli zupełnie inną atrapę, inne obramowanie tej atrapy. Tak, to jest B M W i X trzy, czyli pierwszy elektryczny S U V marki B M W, który właśnie pojawia się na naszym rynku, więc postanowiliśmy, a właściwie mamy okazję, żeby przez chwilę sprawdzić, czy B M W dobrze zrobiło tego elektrycznego S U V-a, bo jak sami dobrze wiecie, B M W od ładnych kilku lat stara się produkować kolejne auta elektryczne. Mamy genialną i trójkę, mamy hybrydę plug-in, czyli B M W i osiem, które jest genialne stylistycznie, jest jednym z moich ulubionych modeli B M W. Mamy też mnóstwo w ofercie hybryd plug-in, czyli pomostu pomiędzy samochodami z silnikiem spalinowym a elektrycznym. No i mamy pierwszy z wielu modeli elektrycznych, który już wkrótce powo-, które już wkrótce powoli zaczną pojawiać się w salonach B M W. B M W X trzy na pierwszy rzut oka niczym nie odróżnia się od zwykłej X trzy. W sumie ma to swoje zalety, ma to też swoje wady, bo decydując się na i X trzy, nie krzyczymy wszem i wobec wszystkim, e, którzy nas mijają, u, jedziemy samochodem elektrycznym, bo ten samochód z daleka, jak i z bliska wygląda tak samo jak standardowe B M W X trzy. Mamy delikatne wstawki z niebieskim i, i to na dobrą sprawę jedyna różnica, jeśli chodzi o wygląd, e, zewnętrzny. Ale z drugiej strony, e, B M W chyba poszło tą drogą, żeby zbytnio nie, e, rozdrabniać swojej gamy, nie wymyślać, e, koła na nowo, ale mamy pierwszy elektryczny S U V od B M W i powiem Wam tak, przejechałem się tym samochodem już troszkę. E, wczoraj zrobiłem traskę. Zaskakuje, zaskakuje bardzo pozytywnie, ale jest wiele obecnie na rynku elektrycznych samochodów, które potrafią zaskoczyć. I nie mówcie mi teraz, że samochody elektryczne są bez sensu, są straszne, e, nie mają zasięgu, straci się czas na ładowanie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Bo jeśli zajrzycie w historię, e, ludzkości, w historię wynalazków, to nagle okaże się, że te pierwsze uwielbiane przez wielu, e, samochody z silnikami spalinowymi, jak tylko pojawiały się, e, na drogach, czyli w swoich początkach, też wzbudzały, e, to zaniepokojenie wśród miłośników jazdy konno, miłośników jan-, jazdy wozem, bo no, to było coś złego, coś, co mogło sprawić, że mogliśmy zginąć, mogliśmy zginąć, mogliśmy, e, nie przeżyć tej prędkości, którą samochody nam oferowały. Tak, e, zdarzały się również takie, Teorie spiskowe, a właściwie nie spiskowe, no, nazwijmy je spiskowymi, niech będzie, że człowiek po przekroczeniu trzydziestu kilometrów na godzinę ulega wyparowaniu na przykład. Tak samo było z prądem, z radiem, z elektrycznością. Wszystko nowe, co się pojawiało, no, wzbudzało pewien, pewne zaniepokojenie wśród wielu ludzi. Zresztą tak samo jest teraz z technologią pięć G i z sieciami pięć G. Odbiegam strasznie od tematu, czyli B M W i elektrycznego samochodu, ale właśnie tak jest. Coś, co jest nowe, coś, czego nie znamy, sprawia, że podchodzimy do tego z olbrzymą, z olbrzymią rezerwą, nie do końca ufamy tym rozwiązaniom, nie do końca jesteśmy do nich przekonani. W sumie też nie dziwi mnie to, no bo jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że mamy samochód ze zbiornikiem paliwa, zajeżdżamy na stację benzynową, chwila, moment, tankujemy, jedziemy dalej. No, decydując się na samochód elektryczny, musimy nieco zmienić swoje przyzwyczajenia, nieco inaczej podejść do motoryzacji, nieco inaczej podejść do techniki jazdy, bo ten samochód zapewnia naprawdę genialne osiągi, przyspiesza szybko, bardzo szybko, coś około sześć i pół sekundy do setki. Prędkość maksymalna jest mało istotna, bo wynosi coś chyba około stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę i jest ograniczona. Z drugiej strony w naszym kraju można jeździć maksymalnie z prędkością stu czterdziestu kilometrów na godzinę. I to wszystko sprawia, że właśnie żeby się przekonać do takiego samochodu elektrycznego, trzeba im pojeździć. Trzeba nim pojeździć dłużej. Jak sami dobrze wiecie, ja od sierpnia uparłem się na to, żeby jak najczęściej jeździć samochodami elektrycznymi. Przez trzy miesiące jeździłem Renault Zoe, które teraz przekazałem koledze, który mieszka w bloku, czyli według wielu komentujących nie będzie mógł jeździć tym samochodem, bo nie ma go gdzie ładować, a o dziwo Andrzej sobie jakoś radzi i robi kolejne kilometry. Więc dobrze, przyjrzyjmy się z bliska B M W X trzy, bo zmian jest niewiele, ale one sprawiają, że mamy takie delikatne smaczki związane z tym, że mamy do czynienia z samochodem elektrycznym. Z zewnątrz, jak widać, naprawdę ten samochód wygląda tak jak standardowe B M W X trzy. Specjalnych różnic nie ma. Jedyną różnicą jest atrapa z przodu. Atrapa, która jest pełna cała, bo tutaj nie ma aż takiej potrzeby, aż takiego chłodzenia silnika spalinowego. Mamy niebieskie obramowanie nerek i to wszystko, co znalazło się z przodu. Dodajmy do tego jeszcze niebieską obwódkę wokół logo B M W i to wszystkie zmiany w przedniej części nadwozia. Z boku jest dokładnie tak samo, też specjalnych różnic nie ma. Mamy wstawkę i na błotniku, mamy listwę progową z niebieską, z niebieską wstawką. No i tak samo tylna część nadwozia. No, tylko informacja o tym, że mamy e, samochód elektryczny, czyli mamy i X trzy brak rur wydechowych i niebieskie nakładki na zderzaku. Cała różnica. Bagażnik? Bagażnik nawet w przypadku samochodu elektrycznego, który, no, umówmy się, nie był do końca projektowany jako samochód tylko i wyłącznie elektryczny, gdzieś te akumulatory trzeba było upchnąć, ale nie zmienia to faktu, że bagażnik, pojemność bagażnika specjalnie się nie zmieniła, jest wystarczająca, bardzo fajne, regularne kształty. Czyli można zrobić samochód elektryczny, który ma też bagażnik, ale ma nie tylko bagażnik, bo ma również miejsce na tylnej kanapie. Miejsce na tylnej kanapie jest tyle, co w zwykłym, standardowym B M W X trzy. Tutaj, e, nie ma się nad czym specjalnie rozwodzić. Jest. Jest miejsce tyle, ile jest go właśnie w B M W X trzy. A żeby było ciekawiej, deska rozdzielcza jest też dokładnie taka sama jak w standardowym B M W X trzy. Tutaj nie ma, e, też zbyt wielu, e, modyfikacji. Mamy nieco inaczej zaprogramowane tryby jazdy, ma co, mamy inne tryby jazdy, inne ustawienia odzyskiwania energii. Dobrze, w samochodzie ze standardowym układem napędowym tego odzyskiwania energii nie mamy. Mamy też wstawki, e, z niebieską, e, niebieskie wstawki, które mają nas informować o tym, że jest to samochód elektryczny. I to na dobrą sprawę jest jedyna zmiana, którą widzimy na pierwszy rzut oka po wejściu do kabiny. Przyjrzyjmy się desce rozdzielczej z bliska. Dobrze, jeśli chodzi o zegary, to nie ma specjalnych różnic, bo wszystko, tak samo jak cała infrastruktura deski rozdzielczej, jak i same zegary, wyglądają dokładnie jak w każdym innym B M W. Cieszy to, że, nie, że producent nie szarpał się, nie, nie, nie kombinował, nie próbował czegokolwiek zmieniać, bo mamy tutaj wszystko to, do czego są przyzwyczajeni kierowcy B M W. No, zaleta samochodu elektrycznego jest taka, że stoimy sobie z uruchomionym systemem, nieuruchomionym silnikiem, bo silnik się uruchomi, jak będziemy jechać. System jest uruchomiony, we wnętrzu mamy ciepluteńko, trochę nam prąd co prawda to zabiera, ale od razu po uruchomieniu samochodu, który jest zimny, mamy we wnętrzu ciepło. System multimedialny też jest dokładnie taki sam jak w każdym innym B M W, z tą różnicą, że możemy sobie ustawić poziomy rekuperacji. Mamy do wyboru adaptywny, wysoki, standardowy oraz niski oraz mamy coś takiego jak Iconic Sounds Electric, e, czyli system generowania dźwięku w kabinie, który ma podobno, e, nad którym pracowali podobno bardzo znani kompozytorzy. Ciekaw jestem, bo dopiero wczoraj po przejażdżce odkryłem to cudo. Włączyłem dzisiaj, więc teraz razem z wami będę to odkrywać.
I właśnie tak w największym skrócie wygląda B M W i X trzy. Jak widzicie sami, z zewnątrz w środku nie różni się, e, od standardowej X trzy, co cieszy, co cieszy bardzo. Bo jak widać, można zrobić samochód elektryczny, który jest taki zwykły, normalny, a dalej jest samochodem elektrycznym zapewniającym naprawdę mnóstwo frajdy z jazdy. Przejedźmy się zatem, bo to, jak jeździ ten samochód, jest e, najprzyjemniejszą, e, najprzyjemniejsze, bo, bo każdym samochodem elektrycznym naprawdę jeździ się mega przyjemnie. Jeździ się mega przyjemnie z jednego prostego powodu. Układ napędowy gwarantuje nam i zapewnia przez cały czas e, naprawdę bardzo e, piorunujące wrażenie, jeśli chodzi o przyspieszenie, ale też przy okazji mamy we wnętrzu miło, cichuteńko. W przypadku takiego samochodu jak B M W i X trzy jest dużo lepiej niż w przypadku dużo tańszych, budżetowych konstrukcji. Dlaczego? No dlatego, że producent z racji tego, że jest marką premium, nieco lepiej przyłożył się do wygłuszenia samochodu. No to wszystko oczywiście kosztuje. Bo im samochód lepiej wyciszony, to tym droższy. Jednak mimo wszystko, bo to nie jest tak dobrze. Teraz włączyłem sobie tryb e, Iconic Sounds e, Electric. No takie, takie wiecie. Jeśli ktoś oczekuje czegoś takiego od samochodu, to ma taką opcję, żeby włączyć sobie coś takiego. Okej, no. To jest opcja sportowa. Mamy też opcję zrównoważoną, cokolwiek ona znaczy. Mamy w zależności od trybu jazdy. No powiem wam tak, no, no okej, no. Można włączyć dźwięk e, w samochodzie elektrycznym, który e, w jakiś sposób ma nam symulować e, pracę silnika spalinowego, po to, żebyśmy nie czuli takiego dysonansu, że jedziemy i się nic nie dzieje. Dla mnie moją ulubioną opcją jest opcja z wyłączonym e, generatorem dźwięku. Wtedy po prostu jedziemy. Przyjemne jest to, jak możemy tym samochodem wyprzedzać, a możemy robić to Szybko. Bardzo szybko, bezszelestnie, bez zbędnych hałasów, ale faktycznie to tą najbardziej użyteczną prędkość, e, którą możemy e, wykorzystywać na naszych drogach, osiągamy momentalnie. E, a jak chcemy wyprzedzić inne auto, to możemy zrobić to e, równie szybko, co jest naprawdę mega. Mega jest również zużycie energii elektrycznej. Wiem, wczoraj uparłem się, żeby uzyskać poniżej dwudziestu kilowatogodzin. Da się, bez, bez, bez specjalnej e, spiny. E, tak, nie wyłączyłem różnych dziwnych rzeczy, więc tutaj mi teraz telefon, właściwie system mówi dziwne rzeczy. Ale wczoraj bez żadnej spiny próbo-, znaczy, bez żadnej spiny próbowałem uzyskać jak najlepszy wynik zużycia energii elektrycznej i faktycznie poniżej dwudziestu kilowatogodzin e, nie ma problemu, a jadąc trochę dynamiczniej z-, z-, zbliżamy się do tych dwudziestu, mamy dwadzieścia i dwie dziesiąte kilowatogodziny, ale to tak czy inaczej nadal uważam za przy samochodzie o tych gabarytach i tej masie za, e, całkiem przyzwoity wynik. I powiem wam krótko, moje pierwsze wrażenie, jeśli chodzi o B M W i X trzy, jest takie, że ja sobie zdaję z tego sprawę, że ten samochód nie był projektowany jako jednopaliwowy, bo tutaj mamy cały czas w ofercie i do dyspozycji, e, samochody z silnikiem spalinowym, z napędami, e, hybrydowymi, z hybrydami plug-in. No i mamy teraz wersję elektryczną. Ale jak się okazuje, e, każda z nich nadal jest takim prawdziwym, stuprocentowym, e, B M W. Tutaj naprawdę nie ma się do czego przyczepić, e, jeśli chodzi o jakość wykończenia, jeśli chodzi o same zaprojektowanie, e, elektrycznego układu napędowego, bo to, co proponuje B M W, bardzo mi odpowiada, naprawdę, bo nie słyszycie tego, ale przyspieszam teraz maksymalnie i tego nie słychać, bo całość jest naprawdę bardzo dobrze, e, wyciszona. E, przyjemnie siedzi się na tych fotelach, które bardzo miło okalają ciało. Ogólnie pierwsze wrażenie jest mega. A mamy zwykły samochód, znaczy samochód, który wygląda jak zwykły. Tutaj nie ma żadnych, e, stylistycznych wodotrysków na zewnątrz, nie ma żadnych stylistycznych wodotrysków w środku. E, ale mimo wszystko mamy do czynienia z samochodem, Który jest samochodem elektrycznym i gwarantuje nam e, naprawdę mega osiągi. Mega osiągi, które jeśli ładujecie w domu, jeśli korzystacie e, z możliwości gniazdka we własnym garażu, e, może podróż, można nim podróżować za całkiem rozsądne pieniądze, bo koszt e, w prądu w garażu, w zależności oczywiście od tego, jaką mamy taryfę, bo możemy mieć prąd rozliczany dwutaryfowo, wtedy w ciągu dnia mamy nieco drożej, nocą mamy za połowę taniej mniej więcej. Przy najpopularniejszej taryfie jednostrefowej mamy cenę kilowatogodziny na poziomie sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu groszy, w zależności od operatora i dostawcy, dostawcy prądu. To wszystko sprawia, że za dwanaście złotych przejeżdżamy tym samochodem sto kilometrów i zapominamy o tym, gdzie jest stacja benzynowa, jeśli oczywiście poruszamy się na co dzień głównie w okolicach swojego domu, no bo jeśli jedziemy gdzieś w trasę, to niestety musimy skorzystać z ładowarki. Korzystanie z ładowarek jest miłe, przyjemne i sympatyczne, bo na szybkich ładowarkach możemy ładować z prędkością pięćdziesiąt kilowatogodzin w, kilowatów w Polsce. Właśnie tak się wyprzedza samochody spalinowe, które ciągną się. A wracając do ładowarek, to faktycznie przyjemnie i miło ładuje się samochód z prędkością pięćdziesiąt kilowatów na godzinę. Szybko, sprawnie. Ten może maksymalnie przyjąć sto pięćdziesiąt. Ale umówmy się, te sto pięćdziesiąt maksymalnie to nie jest tak, że on przez cały okres ładowania będzie przyjmował sto pięćdziesiąt kilowatów od początku do samego końca, bo im akumulator będzie pełniejszy, tym te kilowaty będą tak trochę mniej chętnie do tego akumulatora wchodzić. No, tak to, tak to niestety działa. No a poza tym pamiętajcie o tym, że ładowanie w trasie, ładowanie na stacjach szybkiego ładowania to zawsze je powinna być ostateczność, z której korzystamy naprawdę tylko i wyłącznie w trasie. Dlaczego? No, między innymi, a właściwie głównie dlatego, że takie szybkie ładowanie bardzo szybko sprawia, że akumulatory ulegają szybciej degradacji i szybciej tracimy tą bazową pojemność, którą mieliśmy w nowym samochodzie.
Ale tak, tak trochę teorii o samochodach elektrycznych. Ja wiem, że ta teoria jest potrzebna, e, będzie potrzebna i będzie potrzebna jeszcze przez e, wiele lat, bo naprawdę zdaję sobie z tego sprawę, jak ciężko zmienić postrzeganie samochodów, postrzeganie motoryzacji i jak ciężko przestawić się właśnie z samochodu z silnikiem spalinowym na samochód z silnikiem elektrycznym. Nie jest to bezbolesne. Wiem, bo sam przez naprawdę długi okres miałem te same problemy, co wy w każdym, za każdym razem, kiedy jeździłem samochodem elektrycznym. Gdzie to ładować, ile to będzie kosztować, co się stanie, jak skończy mi się prąd, no i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tych obaw jest naprawdę mnóstwo. Ale okazuje się, że one są zupełnie bez sensu. Dlaczego? No, dlatego, że naprawdę samochodem elektrycznym da się jeździć na co dzień, da się jeździć samochodem elektrycznym na co dzień bez większej spiny. I wszyscy ci, którzy mówią, że u, kilka przyspieszeń i zaraz skończy się tobie akumulator. Nie, nie skończy się, bo to nie jest samochód elektryczny sprzed dziesięciu lat. Te samochody elektryczne, które są obecnie oferowane, to nie są Nissany Leafy pierwszej generacji, ani nie wiem, Peugeoty Ioniq, Mitsubishi i-MiEVy czy Citroeny C zero. To są zupełnie inne auta. To są już sam, to już są konstrukcje, które są dokładnie, są tak samo dobre. Dobrze, według mnie są czasami nawet dużo lepsze, bo są dużo przyjemniejsze w codziennej jeździe. Są tak samo dobre, są co najmniej tak samo dobre, jak samochody z silnikami spalinowymi. Ja wiem, że zawsze przez pierwszy okres będzie waszym, waszą bolączką to, że u czterysta kilometrów zasięgu, straszne rzeczy, nad morze będę jechać trzy dni. Wcale tak nie jest. Znam ludzi, którzy poruszają się na co dzień samochodami elektrycznymi i jakoś nie mają problemu z tym, żeby pojechać nimi w góry, nad morze, czy gdziekolwiek im się wymarzy. Oczywiście trzeba tą trasę jednak zaplanować jakoś, ale nie zmienia to faktu, że da się. A wracając do podsumowania, do B M W i X trzy. Zaskakujące jest to, jak z samochodu, który Wyjeżdżał do tej pory jeszcze i cały czas wyjeżdża z salonu z silnikami spalinowymi, można zrobić całkiem fajny samochód elektryczny, który co prawda nie krzyczy w kółko swoją stylistyką, krzykliwymi dodatkami, tym jak ma zrobione wnętrze, że jest samochodem elektrycznym. Ot takie zwykłe B M W, pod którego maską nie ma nic, bo silnik jest z tyłu, a baterie są pod spodem. A pod maską mamy jakąś elektrykę zarządzającą, elektronikę zarządzającą tym wszystkim, co mamy tam, co odpowiada między innymi za nasz komfort, za temperaturę w kabinie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I dla wszystkich tych, którzy twierdzą, że samochodem elektrycznym jak się jeździ, to trzeba oszczędzać wszystko, mówię już, że jednak nie trzeba. Ja zawsze w samochodzie elektrycznym mam normalnie ustawioną klimatyzację, tryb automatyczny. No teraz mam dwadzieścia stopni, bo na zewnątrz jest chłodno. Latem jak jest gorąco, to mam ustawione barbarzyńskie dziewiętnaście stopni Celsjusza, żeby było przyjemnie chłodno. Ja wiem, że tak się klimatyzacji nie powinno ustawiać, ale ja tak ustawiam, bo lubię. Więc bez specjalnego oszczędzania, bez szczypania się dwadzieścia kilowatogodzin na sto kilometrów. W przypadku B M W i X trzy uważam za bardzo dobry wynik. Cena dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych. Dużo, niedużo. Pamiętajmy o tym, że to ma teoretycznie konkurować może z Mercedesem E Q C, może z Audi e-tronem, które też do najtańszych samochodów nie należą. Tutaj mamy bardzo sympatyczny, komfortowy samochód, który pomimo tego, że nie ma pod maską rzędowej szóstki, tylko ma na tylnej osi silnik elektryczny, nadal jest prawdziwym B M W, co cieszy, bo radość z jazdy jest taka sama, a nawet większa jak w wielu modelach B M W o porównywalnej mocy, a nawet mocniejszych z silnikiem spalinowym. A jadąc przy okazji wiem, że z rury wydechowej, której nie ma, nie wydobywa się nic. No, dziękuję bardzo.